Nasze wyobrażenia o Panu Bogu, nawet najbardziej pobożne i święte, to nie jest Pan Bóg. Pan Bóg jest zawsze nieskończenie inny i zawsze większy. Ktoś przychodzi do klasztoru i ma swoje wyobrażenie, jak życie zakonne powinno wyglądać. A jest zupełnie inaczej. Więc albo przyjmie życie zakonne takie, jakie ono jest, zaakceptuje je, że są inne wymagania, wspólnota jest inna i zacznie żyć tak, jak Pan Bóg tego od niego oczekuje, albo odejdzie. A jak zostanie, to w takim nastroju będzie rozgoryczony. Nie spotka się z Bogiem, tylko będzie się spotykał swoją frustracją i ze swoim wyobrażeniem, jak być powinno, a jak nie jest. Albo ludzie biorą ślub i można mieć wyobrażenie, jaka ma być moja żona, jaki ma być mój mąż. On jest zupełnie inny. I nie mogę się rozstać z tym wyobrażeniem, jaka ta druga osoba być powinna. Już nieżyjący benedyktyn i znakomity historyk życia zakonnego, ojciec Jean Leclerc, miał kiedyś w klasztorze wizytację i opowiadał, jak przyszedł do niego jeden z braci i mówi: proszę ojca, ja tu nie widzę świętych w tym klasztorze. No i ojciec Leclerc zaprowadził go do kościoła, pokazał mu witraże i mówi: zobacz, tutaj są święci. A co do nas, to my jesteśmy grzeszni ludzie, którzy dziękują Panu Bogu za to, że mogą żyć w Jego domu. Życie każdego chrześcijanina, życie każdej osoby ochrzczonej to jest bezustanna pascha. Ja umieram, a Pan Jezus przywraca mi życie. Umieram od swoich wyobrażeń, czyli od tego, jak być powinno, żeby było tak, jak ja tego chcę. Od tego muszę umrzeć. I żeby było tak, jak Bóg tego chce. Umieram od wyobrażeń o swojej sile, o swojej mądrości. I wtedy dopiero Bóg może mi dać swoją siłę i swoją mądrość. I to umieranie i zmartwychwstanie, bracia i siostry, będzie trwało do naszej śmierci. Bo dopóki tutaj żyjemy na tym świecie, to mamy swoje wyobrażenia i swoje scenariusze, jaką drogą Duch Święty ma mnie prowadzić do zbawienia. Trudno nam jest pozwolić, żeby Bóg był Bogiem.
W Ewangelii Pan Jezus mówi o sobie, że w nim wypełniają się proroctwa na temat Mesjasza. A ludzie pytają, czy to nie jest syn Józefa? Oni wiedzą lepiej. Są tak sklejeni z własnymi wyobrażeniami, jaki Bóg być powinien, że nie są w stanie zobaczyć Boga. Syryjscy chrześcijanie zauważyli pewną grę słów, że słowo paranoja oznacza niejasność umysłu, zamieszanie jakieś na poziomie umysłu i paranoja jest leczona przez metanoję, czyli przez przemianę umysłu. I o to chodzi. O przechodzenie od paranoi, czyli od tych wyimaginowanych myśli i wyobrażeń do rzeczywistości takiej, jaką ona jest. Poprzez przemianę myślenia. Że mój sposób myślenia jest pewnym już sposobem widzenia rzeczywistości. I są takie myśli, które są zawsze niszczące dla mnie samego, które sprawiają, że stoimy w miejscu, że odrywamy się od obecności Bożej albo ulegamy strapieniom. Jakie są to myśli? Na przykład, dlaczego mnie to spotkało? Albo jak on mi mógł tak zrobić? Albo jak mogłem na to pozwolić? Święty Antoni Wielki mówi, nie troszcz się o to, co minęło. Myślenie o przeszłości nie jest powrotem do przeszłości. Nie da się wrócić do przeszłości. To jest strata czasu. Przeszłość należy zostawić Bożemu miłosierdziu i dobrze przeżyć to, przed czym jestem pozbawiony dziś, postawiony dziś, przed czym Pan Bóg mi dzisiaj stawia. Paranoja, czyli pewna taka niejasność umysłu, wypływa z pychy. Po czym poznać, że życie duchowe jest zdrowe? No na pewno po normalności, że innym ludziom lepiej się ze mną żyje. To jest bardzo dobre kryterium, bo na swój temat można naprawdę nieprawdopodobne wyobrażenia mieć. Na czym polega pycha? Na przykład na tym, że jeśli czegoś nie mam, to zaczynam tym gardzić i w sposób subtelny wynosić się nad innymi. Nie potrafię tańczyć. No tańczą, tańczą, taki prymitywny sposób spędzania czasu. Poczytaliby coś głębokiego. Zaczynam gardzić innymi.
Ksiądz Pawlukiewicz kiedyś dał taki przykład subtelnej pychy. To jest na przykład znaleźć sobie jakieś dziwactwo i potem przez to dziwactwo patrzeć na świat i wszystkich oceniać. No ktoś tam usłyszał, że jak się zje liść brzozy na czczo, to się nie choruje. No i od tego czasu stoi na przystanku, patrzy na ludzi i mówi, i sobie myśli: ludzie, czy wy jecie liść brzozy na czczo? Przy stole trwa rozmowa. Przepraszam, czy stosujecie metodę surowego liścia na czczo? Albo ojciec tak mówi o Panu Bogu, a czy ojciec zjada liść brzozy na czczo? No widzi ojciec, to jest ojciec biedny. Albo ktoś sobie właśnie znalazł jakieś takie dziwactwo i ono jest już najważniejsze. Albo można mieć swój sposób na ścielenie łóżka. I patrzysz na znajomych i mówisz, no fajne, inteligentne osoby, ale łóżko mają źle zaścielone. W zakonie też można mieć swoje dziwactwa. To jest subtelna forma pychy. Wymyślam sobie kryterium, według którego zaczynam oceniać świat i pielęgnuję w konsekwencji wyniosłość. I ja wiem lepiej. Podobnie w różnych formach religijności. Ktoś usłyszy, że medalik świętego Pafnucego zapewni mu zbawienie. I dla niego nie ma już papieża, nie ma już Eucharystii, spowiedzi, Biblii. Jest tylko medalik świętego Pafnucego. Koniecznie, księża, musicie mówić o tym medaliku świętego Pafnucego, bo ludzie tego nie wiedzą. Żyją w błędach i giną w tym. Albo od wieków Matka Najświętsza była czczona jako królowa aniołów. Przed nią kłaniają się aniołowie, diabeł drży, jak ją zobaczy. Koniecznie na końcu mszy świętej musicie modlić się jeszcze modlitwą do świętego Ekspedyta, bo źle się dzieje. No dobrze, modlitwa do świętego Ekspedyta to z pewnością ważna modlitwa, ale akurat my mamy tutaj zwyczaj, że modlimy się do Matki Bożej. Nie, to nie to samo, do Ekspedyta trzeba. Czyli ja coś znaczę, bo jestem orędownikiem takiej formy pobożności. Jeszcze jedna forma na bycie wielkim. Co jest najważniejsze? To, co ja chcę. Pycha leży u źródeł naszych grzechów. Jest tak groźna, ponieważ nie pozwala nam się spotkać z Bogiem.
Że nawet jak przychodzą ludzie i mówią, że są pokrzywdzeni przez świat, przez innych, takie bidulki, słówka mówią cichutko, tacy niby zmarnowani, a potem jak się rozmawia, to się okazuje, że tam była taka pycha, że się w pokoju nie mieści. Że wszystko było wyśmiane, wszystko było cynicznie zlekceważone, wszystko było ocenione. Nasza wielkość nie płynie z tego, co my przeżywamy. Nasze doświadczenie bliskości Boga nie jest podstawą do przeżywania swojej wielkości. Nasze przeżycie Boga może być złudne, jak na przykład faryzeusza w świątyni. Dziękuję, że nie jestem taki jak tamten. Podstawą bliskości Boga jest zawsze pokora. Nie oceniam innych jako niżej stojących ode mnie. W Starym Testamencie mamy opisaną historię Mikal, żony Dawida, która widząc go tańczącego przed arką, wzgardziła nim. I w następnym zdaniu czytamy, że do końca życia była bezpłodna. Pycha sprawia, że człowiek odłącza się od życia, odłącza się od Boga. Dzisiejsza Ewangelia świętego Łukasza pokazuje odrzucenie Pana Jezusa w Nazarecie. Jaka jest reakcja tych ludzi? No reakcja tych ludzi jest emocjonalna, co też nam pokazuje, że tłum jest w stanie zniszczyć człowieka bezsensownie. I to samo będzie zresztą przy ukrzyżowaniu. Reakcja tłumu, reakcje społeczeństw są często czasem nieracjonalne. Kilka dni temu czytaliśmy w Ewangelii, że Pan Jezus, chociaż święty, źródło świętości, zostaje oskarżony, że mocą Belzebuba wyrzuca złe duchy i zostaje oskarżony przez ludzi uczonych, uczonych w piśmie. To też pokazuje, że człowiek nawet inteligentny, nawet wykształcony może gadać głupoty. To jest dla nas także przestroga, żebyśmy nie myśleli, że jak chodzimy do kościoła, że jak przyjmujemy komunię świętą, że jak się modlimy, to to znaczy, że zawsze będziemy mówić mądrze. Nie, możemy mówić głupio. Droga do mądrości, do odkrywania Boga wiedzie zawsze przez pokorę. Że potrafimy ściągać ten czarny pas karate i zakładać biały. Że mamy w sobie postawę ucznia. Że żyjemy według reguły celnika. Pokora sprawia, że człowiek nie wynosi się ponad innymi. Mnie się nie należy więcej. Mnie się nie należy łatwiejsza droga. To jest postawa pokory.
I bracia i siostry, warto pamiętać, że my do śmierci będziemy atakowani pychą. Dlaczego? Ponieważ Pan Bóg daje błogosławieństwo za pokorę, a pycha niszczy Boże dary. Więc zły duch atakuje pychą. Nawet jeżeli teraz pomyślisz sobie, jestem pokorny, to właśnie w tym momencie już nie jesteś. Pokorę inni widzą, ale nie my. To jest tak cenna, ale też tak płochliwa cnota. Jest bardzo dobry sposób, który zalecają święci na to, co zrobić, kiedy atakuje nas pycha. To poczucie lepszości, zarozumiałość, to takie poczucie, że ja bym nigdy tak nie zrobił jak on. To wówczas warto sobie przypominać swoje dawne grzechy i żyć według reguły celnika. Nie zajmować się słabościami innych, ale patrzeć na swoje, których znajdziemy sporo. Walczyć ze złem przede wszystkim w sobie. To jest bardzo bezpieczna droga. Bracia i siostry, my nie powinniśmy się bać słabości, ponieważ Pan Jezus przyszedł do słabych. My nie powinniśmy się bać upadków, ponieważ Bóg nas podnosi. My nie powinniśmy się nawet bać przyszłości, ponieważ przyszłość należy do Bożej Opatrzności. Najbardziej powinniśmy się bać próżności, pychy, gdyż to z powodu pychy najpiękniejszy anioł stał się szatanem. A z drugiej strony z powodu pokory jąkający się Mojżesz stał się wielkim prorokiem. Bóg, który stał się człowiekiem, jest czystą pokorą. Dlatego mając w sobie pokorę, możemy rozpoznać Jezusa.
Dziękujemy wszystkim aktualnym i przyszłym subskrybentom. Do zobaczenia wkrótce.